Dzisiaj w naszym cyklu rozmów o nieruchomościach spotykamy się z panem Henry Sakowskim, brokerem ze Stanów Zjednoczonych, pośrednikiem, wieloletnim pośrednikiem licencjonowanym, pracującym na rynku amerykańskim ponad dwadzieścia lat. A tematem naszych rozmów będzie rynek nieruchomości, a banki, a także porozmawiamy sobie również o przyszłości zawodu pośrednika w obrocie nieruchomościami w oparciu o doświadczenia rynku amerykańskiego. Henry, powiedz mi, jak to jest, jak usytuowany powinien być w, na rynku nieruchomości bank? Jaka jest rola banku na rynku nieruchomości?
Przede wszystkim bank powinien udzielać pożyczek osobom, które próbują nabyć nieruchomość. To jest rola banku widziana z perspektywy brokera, czyli osoby, która zajmuje się reprezentowaniem klienta w procesie kupna i sprzedaży nieruchomości. I tak jest odbierana w Stanach Zjednoczonych, jak to się mówi, przez public, czyli przez społeczne, społeczeństwo. I owszem, zakusy banków, banków, tak, no, instytucji finansowych w Stanach Zjednoczonych, aby przejąć ten segment gospodarki, obserwuje się od dłuższego czasu. I tak mm, pamiętam, że, znaczy pamiętam, wiem, w pięćdziesiątym piątym roku i w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku wyszła ustawa o, dotycząca banków i holdingów instytucji finansowych, czyli akt, który zabraniał bankom wchodzenie w, w, w rynek nieruchomości. Natomiast ten akt jakby został hmm, nieprzyjęty do świadomości, że tak powiem, przez banki, które ten segment, tak jak mówię, gospodarka, nieruchomości są jakby trzecią siłą napędową w gospodarce amerykańskiej. To jest sprzedaż nieruchomości, handel nieruchomościami i, i, i development, czyli, czyli budowa nowych nieruchomości. Także w dwa tysiące, tak jak mówię, nieustające, nieustające próby banków wejścia w ten segment gospodarczy. W dwa tysiące pierwszym roku nawet udało się jakby przekonać Treasury Department i Federal Reserve Board przez banki, to lobby bankowe, do tego stopnia, że te właśnie dwie instytucje państwowe wydały, jakby dały propozycję, propozycję rządowi i kongresowi, aby dopuścić banki do handlu nieruchomościami. A, I zostało to oczywiście od razu jakby zaprotestowane i, i apelacja została złożona do, do, do rządu i do Sądu Najwyższego przez między innymi National Association of Realtors, to jest odpowiednikiem Federacji, Ogólnokrajowej Federacji zrzeszającej pośredników nieruchomości w Stanach Zjednoczonych. A więc ta wojna się jakby nie skończyła do roku dwa tysiące pierwszego, gdzie definitywnie aktem, to jest, jak się nie mylę, F Y dwa tysiące dziewięć dwa tysiące dziewięć Omnibus Appropriation Act, który podpisał prezydent Obama, definitywnie zabraniający bankom i instytucjom finansowym wchodzenie w segment nieruchomości, czyli otwierania biur nieruchomości, zarządzania nieruchomościami i, i też wyceną nieruchomości. Także te, te trzy segmenty zostały wykluczone y, przez tą ustawę, jeszcze raz mówię, y, y, Omnibus Appropriation Act dwa tysiące dziewięć, a numer tam bodajże był F Y. I to Obama podpisał, kończąc tym samym nieustającą dyskusję o roli banków w, w biznesie handlu nieruchomościami, obrotem nieruchomościami i tak dalej. No, i, i, jasne były i, i, ku temu powody. Banki z wielu przyczyn, ja nie będę w to wchodził już, i wielu, wiele razy są dofinansowane przez państwo, a, i rząd absolutnie nie chciałby, aby a, pieniądze rządowe, federalne między innymi służyły temu, aby banki się wzbogacały, prawda? Bo to są pieniądze podatników. Więc jeśli mówimy na przykład o różnicach, jakie są, jakie mogłyby być, gdyby banki miały biura nieruchomości, czy miały swoich brokerów nieruchomości, a tak naprawdę to byliby brokerzy też finansowi, to różnica jest taka, że po pierwsze banki są dofinansowane przez rząd, a co znaczy przez rząd, to znaczy przez podatnika, czyli przez pieniądze klienta między innymi, prawda? Przez podatki klienta te biura byłyby dofinansowane, w przeciwieństwie do biur, które teraz istnieją, prawda? Biur nieruchomości, gdzie większość agentów, prawie sto procent, to są niezależni przedsiębiorcy. Podobnie jak, prawda, tak jak w Polsce, gdzie to oni płacą podatki do rządu, prawda? Także nie, nie, nie czekają na pomoc rządową, a wręcz odwrotnie. A oni szukają klienta i, i walczą o to, aby temu klientowi dać jak najlepszy serwis. Czyli jest to konkurencja. Konkurencja oczywiście sprawia, że serwis przez poszczególne grupy, znaczy nierucho- agentów nieruchomości, brokerów, musi być jak najwyższej jakości, bo inaczej klient się odwróci. Jaka rola byłaby agenta brokera, który pracowałby w agencji nieruchomości? Agent, przede wszystkim broker bankowy, który się zajmuje też nieruchomościami, przede wszystkim musiałby dbać o akcjonariuszy tych wielkich korporacji finansowych, prawda? Czyli celem a, takiego brokera a, w nawiasie, prawda, nieruchomości nie byłoby, żeby dać najlepszy serwis i najlepszą pożyczkę, czyli finansowanie, hipoteczną pożyczkę powiedzmy, temu, który się tak, ubiega o tą pożyczkę, tylko żeby sprzedać jak najlepszy produkt z punktu widzenia akcjonariuszy banku, prawda?
Dla klienta.
Bo będzie przez, przez nich rozliczany, przez nich ich szefów. A co jest najlepszym produktem, największym produktem banków? Pożyczki, prawda? Te ich portfolio. I to właśnie tego, tym kierując się, tego się obawiając, rząd właśnie taki, czy Obama taki, taki akt podpisał, a eliminując jednocześnie niebezpieczeństwo, że banki, jest to konflikt interesów, bo do banku przychodzi Klient po pożyczkę, po pieniądze, natomiast w momencie, kiedy by banki prowadziły biura nieruchomości, przychodziłby też po, aby dostać serwis, to znaczy, aby uzyskać pomoc w poszukiwaniu czy sprzedaży nieruchomości.
Nieruchomości.
Jednocześnie byłby po prostu narażony przez takiego pracownika na a, y, jakby reklamę czy usiłowanie y, sprzeda- y, sprzedaży czy zaciągnięcie, tak, pożyczki, która nie musi być najlepsza z jego punktu widzenia, z punktu widzenia y, z klienta oczywiście. I to są te powody, dla których po prostu banki nie uzyskały takiego prawa. Tak jak mówię, i jest to, była to walka nieustająca. Ja byłem tego świadkiem od osiemdziesiątego ósmego roku, jestem licencjonowanym brokerem w stanie Illinois i, i cały czas ten temat był przez National Association of Realtors wnoszony i nieustające apelacje i do, do Sądu Najwyższego, do sądów. Oczywiście i, i brokerzy, pośrednicy przyczynili się do tego, mają mocne lobby w Waszyngtonie i przyczynili się do tego, że ta ustawa została podpisana. Także tu po prostu te zakusy zostały w końcu banków ucięte. Jest jasna sytuacja. Banki nie obraziły się na pośredników, na doradców, przepraszam, nie lubię tego słowa, muszę powiedzieć, pośrednicy, bo uważam, że, że osoby, które reprezentują, właśnie chciałem z tobą, Zbyszek, rozmawiać później na ten temat, które reprezentują klienta, zasługują na, na lepsze określenie niż pośrednik, bo przecież mają dużo większy zakres.
Nawet nie wiesz, nawet nie wiesz, jak bardzo bliski jesteś mojemu mniemaniu o roli, o roli zawodowego profesjonalisty na rynku nieruchomości.
Prawda? Widzisz? Mhm, mhm.
Tak, to, to jest bardziej doradca, a nie tylko pośrednik.
Widzisz?
Tak zresztą, tak.
Ja myślę, że, że należy też, nie chcę tutaj wzorców amerykańskich jakoś tak preferować, niemniej jednak ponad studwudziestoletnia tradycja National Association of Realtors należy chyba, znaczy pozwala nam na, na przypuszczenie, że, że te wzorce przećwiczyły, prawda, przez tyle lat i jednak stanowią punkt odniesienia dla wszystkich krajów w Europie. Jeszcze w latach osiemdziesiątych w ogóle nie było handlu nieruchomościami, prawda?
Także jako takiego handlu, no bo troszkę inne tradycje mamy w Europie, prawda, i inne wyobrażenia o kupnie były przynajmniej takie. Także ten, ta organizacja daje nam bardzo dobre wzory do naśladowania, ale też ustawodawstwo. O właśnie ustawodawstwo. Ja myślę, że nie chcę, mówię, swojej opinii, swoich opinii wypowiadać tak, tak radykalnych, ale skoro zaczęliśmy mówić o tym, jak nas tutaj, prawda, czy, czy traktują profesjonalistów w, w obrocie nieruchomościami, to właśnie należałoby popatrzeć, jak to robią Amerykanie, jak legislatura traktuje. Bo oczywiście każdy broker, ja będę mówił broker może, żeby nie mówić słowa pośrednik, jak legislatura traktuje brokerów. Stan Illinois już nawet nie ma y, y, statusu agenta, bo został podniesiony do rangi brokera, co jest wyższe od agenta. Wszyscy muszą mieć licencję brokera. Tutaj właśnie chyba na temat <laughs> licencji zaraz wejdziemy. Ale chcę powiedzieć, że właśnie gdyby zmienić ustawę dotyczącą zawodu i właśnie naszej profesji w Polsce, podobno, bo to nie może być nigdy taka sama do tego, jak, jak jest, jaka obowiązuje w amerykańskich stanach, no bo każdy stan ma trochę inną, ale ja mogę wypowiadać się tylko o stanie Illinois, gdzie broker reprezentuje, reprezentuje klienta, jest to stosunek agenta, klienta, który się nazywa agency relationship. To jest bardzo ważne, bardzo ważna ustawa, bardzo ważne prawo, bo z tego wynikają konsekwencje i, i jak nas traktują klienci i adwokaci, i, cała, i, i cała, całe społeczeństwo. Właśnie ta, ten stosunek, i chyba tutaj by należało powiedzieć po polsku jakoś konsumencki, prawda? I wtedy, jeśli byśmy o tym zaczęli mówić i na tej bazie prawa i obowiązki pośredników rozpatrywać, zawsze byśmy mogli się odnosić do tego prawa, że broker reprezentuje. Broker reprezentuje, ma określone obowiązki z tego wynikające, reprezentuje klienta w tym, w tym i w tym. Ale i to musi być uregulowane. Prawo w Polsce, no może być, może, może to jest jakieś swoiste katarzis teraz e, nastąpiło, dlatego co dobrze nie pracowało. Ja nie wiem, ja jestem, wierzę, że jestem Nie, nie lubię tego, co nastąpiło i jestem przeciwko deregulacji, absolutnie deregulacji tu w tym zawodzie.
Znaczy my postrzegamy to, y, mówię tutaj o deregulacji, jako o pewnej y, konsekwentnej y, grze politycznej. Y, To jest realizacja pewnej koncepcji, prawda? Bo bardzo się cieszę, że powiedziałeś o tym, co się stało na rynku amerykańskim, jeśli chodzi o banki. Tutaj powtórzmy, banki nie mają prawa zajmować się obrotem nieruchomościami, zarządzaniem i wyceną.
Nie mają.
Dlaczego? No bo po pierwsze to one spowodowały ten kryzys, którego skutki cały świat odczuwa w tej chwili. Więcej, to one nadal korzystają z tego kryzysu, bo są dofinansowywane często przez państwo.
Mhm, mhm.
I w związku z tym ustawodawca amerykański powiedział nie, nie będziemy powodować takiej sytuacji, że banki z jednej strony będą udzielały kredytów, pożyczek, a z drugiej strony będą wybierały dla klientów domy, pod które te pożyczki udzielają. udzielają.
Mhm.
Ustawodawca amerykański, prezydent Obama zauważył, że tutaj mamy z ewidentnym konfliktem interesów do czynienia. Natomiast jeżeli popatrzymy na rynek polski, mamy sytuację wręcz odwrotną. Bo to, zauważcie Państwo, rynek pierwotny poprzez ustawę deweloperską został absolutnie oddany w ręce banków i tak naprawdę faktycznym deweloperem na rynku polskim nie jest ten, kto buduje i zawiera umowy z klientami, tylko bank, bo to bank decyduje, czy dane przedsięwzięcie deweloperskie według nowej ustawy powinno się realizować bądź, te, bądź też nie. I oto druga y, odsłona tej samej sytuacji, to jest rynek wtórny, mianowicie ponieważ nie ma na rynku polskim, rynku nieruchomości, żadnych ograniczeń co do działalności banków na rynku wtórnym, wobec tego banki wchodzą bezwzględnie w obrót nieruchomościami, tworząc własne agencje nieruchomościowe, agencje zarządzające nieruchomościami, a także dokonując poprzez osoby, które zatrudnione u nich są jako rzeczoznawcy, dokonując wyceny tych nieruchomości. A więc mamy tu do czynienia z sytuacją zupełnie odwrotną. Innymi słowy można powiedzieć, że Polska niestety nie wyciągnęła wniosków wynikających z kryzysu roku dwa tysiące siódmego. Wręcz przeciwnie, poszliśmy w odwrotną stronę. Oto mamy sytuację Stanów Zjednoczonych, gdzie prezydent Obama podpisuje ustawę, która mówi nie dla banków na rynku nieruchomości. Banki niech się zajmują kredytowaniem, działalnością finansową. U nas odwrotna sytuacja, banki przejmują wszelką, że tak powiem, całą sferę działalności gospodarczej przejmują w swoje ręce, co jest bardzo niebezpieczne dla, dla gospodarki, a także dla konsumentów. Pamiętajmy, że jeśli chodzi o nieruchomości, to oblicza się, że około trzysta pięćdziesiąt tysięcy osób w Polsce spłaca kredyty, które znacznie przekraczają wartość nieruchomości, które pod te kredyty, pod, za te kredyty zostały kupione. Ta wartość maleje, cały czas to postępuje. Czy, więc te osoby są w rękach banków więcej. Z racji malejącej wartości tych nieruchomości w ręce banków wchodzą również członkowie rodzin tych kredytobiorców, bowiem banki żądają dalszego zabezpieczenia, no bo skoro kredyt nie jest zabezpieczony, to proszę dać mi dalsze zabezpieczenie, bo inaczej kredyt zostanie postawiony w stan natychmiastowej wypłacalności. Powoli ogromna część społeczeństwa staje się takim współczesnym niewolnikiem systemu bankowego. Jaka, jaka perspektywa? Ja liczę na refleksję tutaj rządu polskiego, który jednak weźmie przykład z gospodarki, jakby nie było najnowocześniejszej i nie można tutaj czynić jakiegokolwiek zarzutu co do braku wolności na rynku amerykańskim, prawda? I pewne relacje zdroworozsądkowe, relacje pomiędzy bankiem a klientem, a pośrednikiem w obrocie nieruchomościami zostaną przywrócone i tutaj też myślę o ustawie deregulacyjnej. Kolejny, te, kolejny temat, bo powinniśmy chyba zmienić. Otóż internet. Internet, coś, co jeszcze parę lat temu było rzeczą niewyobrażalną dla nas. W tej chwili internet wchodzi w każdą dziedzinę życia, między innymi wchodzi w rynek nieruchomości. I, i takie pytanie z perspektywy amerykańskiej. Amerykanie, Ameryka, ta, ten nowoczesny rynek nieruchomości o kilka lat zawsze wyprzedza
Europę powiedzmy.
Europę. Wiemy o tym. Również kryzys parę lat wcześniej nastąpił. My, nas dogonił w tym roku, powiedzmy, czy, czy rok wcześniej.
Tak, tak.
Ameryka powoli zaczyna z tego wychodzić. Ale popatrzmy na ten rynek nieruchomości, na pośrednictwo. Powiedz mi, Henry, bo stawia się taką tezę, że to, co się dzieje na rynku nieruchomości, mówię tutaj o pośrednictwie, to nie jest tylko efekt kryzysu, ten zastój, ale to jest także efekt, który no, zbiegł się w czasie, efekt rozwoju cywilizacyjnego, czyli powiedzmy internetu. Mówi się, że zawód pośrednika jest to zawód schyłkowy, że on powoli odchodzi w przeszłość, tak jak wiele zawodów, które kiedyś w przeszłości istniały, prawda? Nie wiem, czy u was w Stanach jest dużo szewców, którzy buty robią? Chyba wyjątkowo nie ma.
No, Trudno, trudno znaleźć.
A jeszcze dwadzieścia lat temu można było na ulicach w Chicago sobie buty zamówić albo krawców, prawda? Chyba wszyscy kupują w supermarketach, prawda?
No raczej tak.
Raczej tak.
No niektórzy kupują w butikach, także...
No ale to niektórzy, <laughs> prawda? Innymi słowy, powstaje pytanie, czy miejsce pośrednika za ileś lat nie będzie również dla wybranej klienteli, prawda? Czyli będzie ekskluzywny pośrednik, który obsługuje bardzo znikomy, natomiast reszta będzie swoje sprawy nieruchomościowe załatwiała w supermarketach, na przykład portalowo-internetowych. Czy przypadkiem zawód pośrednika nie jest tym zawodem, który już schodzi ze sceny? Popatrz, powiedz z perspektywy amerykańskiej, jak to wygląda.
Ja się posłużę pewną analogią najpierw, zanim przejdę do, do meritum, tak. A ma, też istnieje taka opinia o pewnym zawodzie, który ponoć znikł, jakoby znikł już w ogóle. Ja tutaj mówię o biurach podróży na przykład. W Ameryce się tak mówiło, prawda, że w zasadzie no, biura podróży zniknęły, no bo przecież jest Apple Vacation i tam różne inne takie internetowe biura, gdzie po prostu wchodzi się, łatwo się przeszukuje. Natomiast to jest kwestia dostosowania się. Biura nie zniknęły. Biura podróży nie zniknęły. Biura po prostu y, zaczęły stosować, używać innych narzędzi i technologii. I ja na przykład dalej używam, bo zauważyłem, że je, istnieje możliwość a, kontaktu z żywą osobą. I to nie tylko ja, wielu ludzi. Tak jak powiedziałem, nie da się zastąpić pewnych serwisów internetem, dlatego że my sprzedajemy bardzo unikalny, unikalny produkt, prawda? To jest, człowiek musi w tym procesie uczestniczyć. Nie, internet nam nie pokaże domów, a internet nam nie doradzi, gdzie mamy pójść po pożyczkę, internet nam nie sprawdzi tytułu własności. My musimy uczestniczyć. Także nie obawiajmy się internetu, tylko zacznijmy stosować technologię, żeby ten internet pracował dla nas. To znaczy, abyśmy mieli dodatkowych klientów poprzez umiejętne stosowanie i eksponowanie swoich serwisów na internecie. Są odpowiednie do tego narzędzia. Na pewno, Zbyszek, wiesz, o jakich narzędziach mówię. Także nie trzeba się bać. Trzeba po prostu zacząć stosować to, co jest najlepsze w tej dziedzinie, technologia.
Czyli innymi słowy możemy powiedzieć tak, nie jesteśmy skazani na jakąś klęskę, bo rozwija się internet, ale nie jesteśmy też skazani na sukces, no bo mamy taką specyficzną usługę, że ten kontakt osobisty niejako powoduje, że internet nie jest aż taki ważny. Zarówno w pierwszym, jak i w drugim przypadku potrzebna jest jednak nasza praca w zmieniających się warunkach, prawda?
Jak najbardziej.
Czyli bezwzględnie musimy rozwijać nasze firmy, rozwijać nasz zawód. Ja myślę, że powoli ten zawód zmierza w kierunku tego doradzania tak naprawdę.
Oczywiście.
Czyli usługa staje się usługą wyższego rzędu. To nie jest stara usługa, która polegała jedynie na kojarzeniu stron, bo gdyby polegała tylko na kojarzeniu, to każda przeglądarka w internecie zastąpiłaby pośrednika, prawda?
Kojarzeniu, tak. Dodaj jeszcze właśnie te banki. Te banki w końcu zaczną współpracować, pracować z, dla klienta, a nie tylko a wykorzystując klienta dla, twoi, dla swoich celów. A banki zaczną pracować z biurami nieruchomości. Także y, tutaj jest właśnie, się rodzi jeszcze inna jakość. My, brokerzy, będziemy tu w Polsce pracować z bankami. Ja jestem optymistą. Sytuacja z, z, z domami, z nieruchomościami, które są zadłużone powyżej wartości rynkowej, musi być rozwiązana. Banki same nie rozwiążą. Sposób, który to robią przez firmy i windykacyjne, po prostu się nie sprawdza. Dlatego wzorce, które już są stosowane, należy tutaj powielić. I tutaj jest duża rola biur, brokerów, ale brokerzy muszą przejść też transformację i szkolenia. Muszą to zrobić w porozumieniu z bankami i nie należy się zwalczać, tylko należy po prostu zacząć się rozumieć, porozumiewać najpierw i zrozumieć, że problem, który zaistniał w Polsce, należy rozwiązać. Jeśli biura nie pomogą bankom, banki stracą dużo pieniędzy na tym, natomiast jeśli firmy windykacyjne niszczą wszystko, niszczą klienta, niszczą całą historię kredytową klienta do końca życia, rujnują klienta, rujnują konsumenta. Jest to, przeciw, to jest to działanie przeciwkonsumenckie. Brokerzy, właściciele biur, pośrednicy widzą to inaczej. Oni pracują dla klienta i w porozumieniu, negocjując sytuacje konkretne, finansowe, zadłużeniowe z bankami, są w stanie pomóc i klientom, i bankom. Taka sytuacja jest jak najbardziej do zrealizowania w Polsce. Należy po prostu zacząć rozmawiać między sobą, nie zwalczać się.
Czyli innymi słowy, banki niech się zajmują działalnością finansową, pośrednicy niech się zajmują nieruchomościami, a windykacja, windykacja powinna być ostatecznością.
Ostateczności.
Kończymy zawsze nasze spotkania filmowe, rozmowy o nieruchomościach pewną sentencją.
Sometimes if you want to see a change for the better, you have to take things into your own hands.
Czyli czasami, jeżeli chcesz zobaczyć zmiany na lepsze, powinieneś wziąć sprawy w swoje ręce.